Cześć, jestem Krzysiek, a to jest dzisiejszy Mainstream. Zapraszam. Kolejne nagrody dla dwóch produkcji nagrodzonych Oscarami. Wicked i Emilia Perez otrzymały nagrody Amerykańskiego Stowarzyszenia Montażystów. Emilia Perez została nagrodzona za montaż w kinowym filmie dramatycznym, a Wicked za montaż w kinowym filmie komediowym. Był już krwawy Kubuś Puchatek, była już krwawa Myszka Miki, no i zbliża się krwawa małpa. Czas na krwawego Psa. Inspirowany jest książką Stephena Kinga Cujo. Opowiada historię Bernardyna, który po zarażeniu się wścieklizną od nietoperza staje się postrachem całego miasteczka. Realizację produkcji będzie nadzorować specjalista do spraw ekranizacji Kinga Roy Lee. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam Was dzisiaj na luźny monolog. Na razie.
Got a ticket to nowhere. Come and fly away with me tonight. Can you stay till the morning? Can you tell me that everything's alright? Lose my mind and I'm falling for you. I can't help I'm in need of us two. Got a ticket to nowhere. When the fighting is over, it goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on.
Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji publikacji dwa tysiące dwudziesty piąty.